Powtarzanie się przyczyn wypadków na polskiej kolei nie jest żadnym nowym odkryciem. Wszak powstało już sporo filmów, z których taki wniosek można wyciągnąć. Jednakże w przypadku, który zostanie omówiony za chwilę, a który został jak zwykle opisany przez Władysława Ryńskiego, pójście na skróty zemściło się szybciej niż ktokolwiek mógłby się spodziewać. Tym razem powodem był zając. 20 października 1969 roku, czyli 2 miesiące przed wypadkiem w Zagnańsku, na jeden z torów dodatkowych stacji Płock-Radziwie wjechał pociąg towarowy numer 51591 z Kutna, prowadzony spalinowozem ST44005. Po zatrzymaniu, zgodnie z planem, odłączono, a następnie odstawiono na tor boczny 12 wagonów znajdujących się za lokomotywą. Następnie tzw. Gagarin podłączył się ponownie do pozostałych 39 wagonów i po przeprowadzeniu próby hamulca wyruszył w kierunku stacji docelowej Płock-Trzepowo. Kilka minut później, przejeżdżając przez wiadukt nad ulicą Kolejową, maszynista ST44 zobaczył, że na torze leży zabity zając. Chcąc go zabrać, wdrożył hamowanie, ale towarowy zatrzymał się około 250 metrów za zwierzęciem, prawdopodobnie gdzieś przed przyczółkiem mostu na Wiśle. Mechanik, zdeterminowany, aby mieć dziczyznę w menu, ustawił nawrotnik na jazdę w tył, a po chwili skład zaczął jazdę z prędkością 15 km na godzinę z powrotem w kierunku Radziwia. Po minięciu miejsca, gdzie leżał zając, maszynista chciał wdrożyć hamowanie i ustawił kran hamulca w odpowiednim położeniu, jednak pociąg nie zwalniał. Przeciwnie, ze względu na nachylenie toru wynoszące 13 promili, przyspieszał. Ustawienie kranu na hamowanie nagłe również nic nie dało, a chwilę później skład wjechał na odcinek z nachyleniem 16 promili. Maszyniście i jego pomocnikowi pozostało już tylko dawanie sygnałów alarmowych. Kilkadziesiąt sekund później skład ponownie wjechał na stację Płock-Radziwie, tym razem jednak na tak zwane żeberko, będące zabezpieczeniem przed zbiegającym z podjazdu na most taborem. Po chwili, jadąc z prędkością 50 km na godzinę, zniszczył znajdujący się na końcu żeberka kozioł oporowy, a następnie wbił się w stojący 80 metrów za nim dom mieszkalny. Cała sytuacja, od zatrzymania pociągu na nasypie do zniszczenia kozła, trwała zaledwie 5 minut. Na szczęście nikt nie zginął ani też nie został ranny. 6 wagonów znajdujących się na końcu składu zostało uszkodzonych, a wspomniany dom nadawał się tylko do rozbiórki. Przyczyny tego, na pierwszy rzut oka zwyczajnego zbiegnięcia, miała wyjaśnić komisja dochodzeniowa.
Już w momencie, gdy towarowy wjeżdżał na stację w Radziwiu, dyżurny ruchu zauważył ważny dla komisji szczegół. Z całego pociągu hamowała tylko i wyłącznie lokomotywa. Po zatrzymaniu pociągu, a raczej dokonaniu przezeń zniszczeń na kwotę 400 tysięcy złotych, maszynista po wyjściu z kabiny zobaczył, że klocki hamulcowe znajdujące się na wagonach składu były zupełnie zimne, podczas gdy te na lokomotywie rozgrzane do czerwoności. Komisja skupiła więc swoją uwagę na układzie hamulca zespolonego pociągu 51591. Okazało się, że zawory głównego przewodu hamulcowego między lokomotywą i wagonem były zamknięte, podczas gdy powinny być otwarte, aby hamulec prawidłowo działał. Było to jednym z obowiązków manewrowego po ponownym podłączeniu gagara do składu. Zamknięte zawory powinny zainteresować pomocnika maszynisty, który sprawdzał połączenie lokomotywy z pierwszym wagonem, jednak nie zwrócił on na nie uwagi. Została jeszcze jedna linia obrony przed wypadkiem, którą była próba hamulca. W tym konkretnym przypadku przeprowadzono uproszczoną próbę, jednak gdy kierownik pociągu szedł na koniec składu, aby jej dokonać, na semaforze wyjazdowym wyświetlono sygnał zezwalający 51591 na jazdę. W celu przyspieszenia odjazdu kierownik podjął decyzję, że uprości próbę hamulca jeszcze bardziej. Podał maszyniście jedynie sygnały zahamować i odhamować. Przyjrzał się klockom hamulcowym, które w jego opinii dolegały do kół i wrócił do kabiny ST44. Natomiast maszynista powinien zauważyć, że coś jest nie tak z hamulcem. W przypadku prawidłowego połączenia przewodów hamulcowych, manometr w kabinie podczas odhamowania składu powinien pokazywać powoli zwiększające się ciśnienie w przewodzie hamulcowym. Im jest ono mniejsze, tym mocniej hamuje skład. Tymczasem w Radziwiu skład został odhamowany w pół sekundy. Był to znak, że hamowała wyłącznie lokomotywa. W takich okolicznościach komisja uznała, że próby nie przeprowadzono w ogóle. Pojawiło się wtedy kolejne pytanie. Jakim cudem 39 wagonów było odhamowanych, skoro zgodnie z przepisami przed odłączeniem lokomotywy od pociągu ten musi być zahamowany? Okazało się, że po przyjeździe pociągu na stację Płock-Radziwie, a przed odłączeniem 12 wagonów znajdujących się z przodu, maszynista odhamował skład. Gdyby postąpił zgodnie z przepisami, to po podłączeniu Gagara z powrotem do 51591 po przeprowadzeniu manewrów, towarowy nigdzie by nie pojechał ze względu na zamknięcie zaworów. Komisja zbadała układ hamulca zespolonego i stwierdziła, że wszystko było z nim w porządku, no poza zamkniętymi zaworami, a sam przewód był drożny.
Za przyczynę uciekającego pociągu towarowego w Płocku uznano nieotwarcie zaworów na przewodzie hamulcowym między lokomotywą a pierwszym wagonem, co uniemożliwiło hamowanie całym pociągiem. Do tego doszło również nieprzeprowadzenie próby hamulca przez załogę pociągu oraz odhamowanie składu przez maszynistę przed odłączeniem 12 wagonów. Wszystko to było podyktowane chodzeniem na skróty i pośpiechem. Sprawa z zamkniętymi zaworami na przewodach hamulcowych miała powtórzyć się prawie dokładnie 11 lat później. Do rocznicy zabrakło bowiem wyłącznie miesiąca.